Cześć, witajcie, to jest kolejny KwaGRAns, a dzisiaj gramy w Grida 2 w wersji preview. Wersja preview, czyli to nie jest jeszcze wersja finalna, co niesie ze sobą pewne konsekwencje, ale o nich nieco później, kiedy już na nie natrafimy. Na razie przyjrzyjmy się temu, jak wygląda gra i zaczniemy od menu, które podobnie jak w przypadku pierwszego Grida i kilku innych samochodówek od Codemasters, przypomina nieco taki garaż. W zależności od tego, jaką opcję wybierzemy, znajdujemy się w innej części tego garażu, co jest oczywiście mało znaczące dla rozgrywki, ale dla oka, dla takiego odbioru gry jak najbardziej na plus. Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie możemy wybrać kolejne wyścigi. To jest taki nasz komputer. My rozpoczęliśmy już jakąś chwilę temu kampanię. Nie jesteśmy jakoś w bardzo, bardzo zaawansowanym jej stadium, ale możemy już wybrać kilka wyścigów, właściwie spośród kilku wyścigów. No i może na początek tego kwagransu taki wyścig, trzy okrążenia na torze. Mamy do wyboru dwie bryki. Jest to takie właśnie sportowe Volvo, jak i GC Automobile. No i może Volvo jest takie dosyć typowe, więc wybierzmy tego Automobile. Mamy z tyłu taki piękny rower, ale na nim nie będziemy raczej się poruszać w tej grze, bo przecież jest to gra o samochodach. Taki głupi żarcik. No dobrze, moi drodzy, skoro już mamy brykę, no to przechodzimy do wyścigu. Jesteśmy już, moi drodzy, na torze. Jak widzicie, Grid 2 pod względem oprawy prezentuje się naprawdę nieźle. Nie jest to może tak samo wysoki poziom jak w przypadku na przykład Forzy bądź też Gran Turismo, ale naprawdę Codemasters już niemal do perfekcji opanowało tworzenie gier wyścigowych, zarówno pod względem gameplayowym, oczywiście to jest kwestia gustu, jak i pod względem oprawy.
All right, pal, this driver's the one to watch today. The lights are about to turn green.
No tutaj już trudno odmówić czegokolwiek, no ale zaczynamy ten wyścig, moi drodzy, jak na razie pierwszy zakręt i już próbujemy się jakoś przebić do czołówki, na razie z różnym skutkiem, ale już kolejny oponent jest minięty i jeszcze jeden, i już jesteśmy na szóstym miejscu.
Never raced this track before, so get a feel for the route before you go for it.
To właśnie, moi drodzy, jedna z takich przykrych niespodzianek, która spotkała nas w tej wersji preview. Ona dosyć często łapie takie nawet kilkusekundowe lagi. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale mocno wierzę w to, że w wersji sklepowej gry już tego nie uświadczymy.
Okay, the next one's easy to take.
Na razie póki co musimy się zmagać z tego typu problemami. No i właśnie, tutaj mamy wspaniałą okazję, żeby zaprezentować funkcję flashback, dobrze już znaną na pewno z innych samochodówek Codemasters, to znaczy jednym przyciskiem możemy właściwie każdy moment naszego wyścigu cofnąć i powtórzyć, dzięki czemu można uniknąć na przykład stłuczek z bandami bądź też z innymi oponentami, co też zresztą przed chwilą uczyniłem. Jak widzicie, właściwie nieco inaczej rozwiązałem wejście w ten zakręt, dzięki czemu Nie rozbiłem kompletnie samochodu i nie straciłem swojej już czwartej pozycji, bo ten wyścig na razie no, układa się całkiem nieźle.
Going off track has lost you time. Work on making it up.
Kolejny oponent minięty. Już jesteśmy, moi drodzy, na podium, czyli bardzo wysoko. A przed nami jeszcze tylko dwóch przeciwników do pokonania. Zobaczymy, jak to będzie dalej szło. To już jest które okrążenie? Nadal pierwsze, więc wszystko jeszcze przed nami. Ten wyścig cały czas trwa i tutaj mamy kolejny zakręt. No, tym razem miałem sporo szczęścia, bo tak naprawdę nawierzchnia poza torem była utwardzona i nie straciłem ani prędkości, ani przyczepności, co może się oczywiście zdarzyć zarówno na piasku, jak i na trawie. A już nie daj Boże, żebyśmy wpadli w jakieś bandy zbudowane z opon, bądź też z czegokolwiek innego. No i ten wyścig na razie, no cóż, podium jest, trzecie miejsce, jeszcze nie do końca satysfakcjonujące, więc mam nadzieję, że czym prędzej uda mi się przebić do kolejnego stopnia tego podium. Ten przeciwnik przed nami, bardzo mocno się już do niego zbliżamy i chyba za chwilę uda mi się go wyprzedzić. No to był dosyć ryzykowny manewr, ale jednocześnie zakończony powodzeniem, chociaż tutaj już stuknąłem w bandę, ale nie tracę pozycji, więc nie jest tak najgorzej. Jeszcze jeden przeciwnik przed nami, zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Na razie ciężko mi będzie go zaatakować.
Ease up with the aggro, pal.
No coś mi tam chyba odpadło, więc może dobrą opcją będzie spróbowanie innego rozwiązania w tym przypadku. No i wyszło tak naprawdę niemal identycznie, może trochę mniej blachy stracił mój samochód, ale niestety ponownie uderzyłem w przeciwnika. Tutaj zetnę ten róg, co oczywiście nie jest dobrą praktyką. No i chyba kolejna okazja nadarzyła się do tego, żeby ten flashback wykorzystać. Oczywiście na każdy wyścig mamy limitowaną liczbę tego typu ułatwień i chyba jest ona zależna od poziomu trudności. Tak przynajmniej chyba było w pierwszym gridzie. W każdym razie to jest bardzo fajna opcja, jeśli nie chcemy powtarzać całego wyścigu, a coś nam nie pójdzie, no to wtedy, żeby się nie frustrować, wystarczy po prostu skorzystać z takiego właśnie flashbacka. Na chwilę wyprzedziłem mojego przeciwnika, ale niestety już wrócił on na pierwszą pozycję, no i ten zakręt jest dla mnie bardzo pechowy, ponieważ już po raz kolejny wypadłem z trasy. Mam nadzieję, że na następnym, ostatnim okrążeniu już się to nie zdarzy, a to ostatnie okrążenie właśnie się rozpoczęło. No i bardzo odważnie tutaj wchodzę, ale niestety nie udało mi się wyprzedzić przeciwnika. Trochę ściąłem ten zakręt, o czym gra mi przypomniała, wyświetlając na ekranie komunikat.
On to the final lap.
Oczywiście nie jest to zbyt mile widziana praktyka. Ciekawy jestem, czy jakieś sankcje za tego typu manewry się pojawiają. Chyba jeszcze nic mnie takiego nie spotkało do tej pory i no, z tego co widzę tutaj na danych udostępnionych w interfejsie, no to gra przynajmniej w tej chwili mnie jeszcze w żaden sposób za to nie ukarała.
You've lost some time by going off track. Try and make it up.
No spróbujemy może następnym razem wyprzedzić jakoś tego przeciwnika. Na razie tylko efektownie zderzyłem się z nim.
Nie wyhamowałem odpowiednio mocno przed tym zakrętem, ale jestem już pierwszy i to jest bardzo dobra wiadomość. Jeśli uda mi się tę pozycję utrzymać do końca, no to dobrze się zacznie dla nas ten krótki, ale bardzo treściwy KwaGRAns, bo pierwszy wyścig być może uda nam się wygrać. Co jeszcze można powiedzieć o Gridzie 2? Model jazdy jest bardzo przyjemny, to znaczy nie zaskakuje, w zasadzie niczym specjalnym się nie wyróżnia, natomiast jest bardzo przyjemny, bardzo sympatyczny i nawet taki nowicjusz w temacie samochodówek jak ja radzi sobie całkiem nieźle. Ostatnia prosta, moi drodzy, ten wyścig chyba, no właśnie, pierwsze miejsce, samochód trochę pokiereszowany, ale to bardzo dobry rezultat. Zobaczmy, jak pójdzie mi w kolejnym wyścigu.
I'd like to take a bit of credit for that win. Team effort, right?
No i moi drodzy, kolejny wyścig, tym razem na trasie złożonej z odcinków w mieście. No i ciekawe jest to, że w tym przypadku, w tym wyścigu będziemy mieli do czynienia ze zmieniającymi się okrążeniami. Każde okrążenie będzie wyglądało nieco inaczej, przynajmniej tak zrozumiałem opis tego wyścigu, ale nawet jeśli się mylę, no to warto pamiętać o tym, że taka opcja w grze będzie. Jest ona bardzo ciekawa. Może nie jest jakoś szczególnie innowacyjna, ale na pewno w pewien sposób potrafi urozmaicić rozgrywkę, szczególnie w multiplayerze, gdzie już naprawdę mamy do czynienia z przeciwnikami z krwi i kości. Każdy gracz mniej lub bardziej zaawansowany na pewno doceni takie urozmaicenie, które niewątpliwie może podnieść jeszcze dodatkowo poziom adrenaliny podczas gry w multiplayerze. To jest zawsze bardzo fajne, jeżeli twórcy zwracają uwagę na to, aby jakoś urozmaicić rozgrywkę. Na przejazd na trzech identycznych na przykład okrążeniach, no nie ukrywajmy, czasami może być niewystarczająco emocjonujący. Jak na razie moje BMW sunie przez kolejne zakręty, no ale jak widzicie, <laughs> ta wersja preview daje o sobie znać i momentami te frizy, na które natrafiamy, są dosyć znaczące. No ale nic, to gramy dalej. Na razie już jesteśmy na podium. Trzecie miejsce jest w tej chwili nasze, no a drugie jest raczej w zasięgu, bo ten przeciwnik przed nami wcale nie jest daleko, więc być może uda mi się go jeszcze dogonić, tak aby przejąć jego pozycję i wtedy przed nami już zostanie tylko jeden przeciwnik. To BMW, które teraz prowadzono, jest znacznie mniej zwrotne i trzeba odpowiednio balansować hamulcem, aby nie uderzyć w bandy, na przykład tak jak przed chwilą mi się to zdarzyło. Po raz kolejny przejeżdżamy nad tym malowniczym pasażem. Trasy są bardzo ładne, ale niestety rozbiłem swój samochód. Ale nie szkodzi, bo tak naprawdę kiedy już doszczętnie zniszczymy nasze auto, no to wtedy z pomocą przychodzą znane już z poprzedniego wyścigu i z poprzedniej części gry flashbacki, które pozwalają w bardzo łatwy mało frustrujący sposób powrócić do gry. No i tym razem chyba poszło mi nieco lepiej, bo nie wypadłem ani z trasy, ani nie rozbiłem samochodu, więc wszystko układa się jak na razie po naszej myśli. Kolejny zakręt, co tutaj teraz będzie? Nie wiem, czy uda mi się <laughs> jeszcze prześcignąć tego przeciwnika przede mną. Nie jest on jakoś strasznie daleko, ale ten wyścig zmierza ku końcowi i no cóż, nic nie wskazuje na to, aby mi się udało już go dogonić. No i tym razem trzecia pozycja. Zobaczmy, jak nam pójdzie w konkursie driftowania, czy też driftingu, jak kto woli. Tam rozgrywka już polega na czymś zupełnie innym.
Some areas for improvement, but third place takes a lot of effort.
I tak jak obiecałem, moi drodzy, tym razem krótki driftowy przejazd, to będzie bardzo krótki wyścig.
Be advised, accident ahead. Might need to take action.
Już wcześniej zagrałem w tę trasę, żeby troszeczkę poćwiczyć drifty. No i na razie nie idzie mi jeszcze zbyt dobrze, ale tak naprawdę jak na początek to nie jest źle, już parę dobrych wyników udało mi się wykręcić. No i na czym to polega, moi drodzy? Oczywiście polega na tym, żeby jechać bokiem przez jak najdłuższy czas, jednocześnie unikając kolizji z czymkolwiek, ponieważ wtedy ten licznik punktów zostaje wyzerowany. Oczywiście im więcej kombinacji, tym lepszy też mamy mnożnik. No tutaj troszeczkę przesadziłem, chociaż no lepiej będzie, jeśli skorzystam z flashbacka i no przynajmniej w tym miejscu spróbuję jakoś sprawę naprostować. Naprostować w przypadku driftu, no to nie jest może zbyt celne określenie, ale jednak mimo wszystko no, kolejny raz muszę skorzystać z flashbacka. No, tym razem na pewno lepiej niż przed chwilą. Już powoli zbliżamy się do mety, no ale drift wygląda mniej więcej właśnie tak. Teraz może kolejny wyścig, ale tym razem skupimy się na czymś zupełnie innym. Dziewiątą pozycję dał mi ten rezultat, co nie jest porywającym wynikiem. Moi drodzy, i ostatni wyścig, tym razem trasa również miejska, Paryż, łuk triumfalny, no i Bugatti, które mam zamiar w tym wyścigu całkowicie zniszczyć, zdemolować i jak najmocniej poturbować.
Okay, he's the one to watch this race.
Wszystko to oczywiście w służbie moich widzów, moim widzom, po to, aby zobaczyli, jak bardzo można uszkodzić w Gridzie dwójce samochód.
Need to stay calm out there.
Oczywiście nie do tego stopnia, w którym nie jest on już zdolny do jazdy, no bo popatrzeć na takiego zezłomowanego Bugatti, no to nie jest to samo, co takim ledwo jeżdżącym Bugatti się poruszać. Zobaczymy, ile uda mi się urwać z karoserii samochodu, stracić kół i tak dalej, i tak dalej.
zanim przestanie on całkowicie jeździć. Oczywiście jeśli uda mi się ukończyć ten wyścig. Na razie jestem na dobrej drodze do tego. Już chyba coś się dzieje z przednim lewym kołem, bo lecą z niego iskry. No nie mam już opony, więc <laughs> jedziemy już na trzech kółkach.
Okay, no worries, pal. Next time you face that corner, maybe take it with a little less speed.
Oczywiście oprócz tego, że wizualnie to wygląda jak wygląda i lecą iskry z felgi trącej o podłoże, no to czuć to w modelu jazdy.
One more eliminated. Do not drop back.
Straciłem już drugie koło i prowadzi się samochód jeszcze gorzej, więc nie mamy tu do czynienia tylko z takim wizualnym modelem zniszczeń, ale również tego typu poważne usterki niosą ze sobą poważne konsekwencje w modelu jazdy.
Taking a lot of damage to the left side of your car. It's a mess.
Jedzie się bardzo ciężko. W ogóle to Bugatti jest bardzo szybkim samochodem i wymaga sporo umiejętności, żeby w jakiś sposób sprawnie nim operować. Chyba już nie mam trzech kół, ale ciągle cały czas do przodu. Jak na razie nie jest źle. Już taki się trójkąt pomarańczowy pojawił w miejscu, gdzie wcześniej wyświetlana była prędkość. To chyba oznacza, że powinienem skończyć ten wyścig i zarazem kwagrans. Trzymajcie się, moi drodzy. To był Grid 2 w wersji preview.